No i pojechał na sprawdzenie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jestem szalenie ciekawy.
Tu widać, ta tuleja jest zerwana. A tam przy śrubie widać, że jest porwana. A ta widać, że jest calutka ładna.
<laughs> Przeszedł całą ścieżkę diagnostyczną bezproblemowo, ale się okazało, <laughs> że nie chciał wyjechać z tej stacji diagnostycznej. Hej. <clears throat> Cześć. Kolejne nagranie, kolejny odcinek. Tym razem wyciągnąłem Poloneza z garażu, ponieważ chcę zrobić dwie rzeczy. Pierwszą to pojechać na stację diagnostyczną, stację kontroli pojazdów, żeby Polonez przeszedł przez ścieżkę, żeby sprawdzić, co ewentualnie tutaj może być w Polonezie do zro-, do zrobienia pod kątem zawieszenia, hamulców i innych elementów. Da mi to jakiś ogólny pogląd, e, na to, mm, jakie w najbliższym czasie naprawy powinny być dokonane w Polonezie, a przede wszystkim jestem bardzo ciekawy, jak zostaną ocenione hamulce w tym samochodzie. Wiadomo, że hamowanie to najważniejszy element w aucie, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Jedziemy sobie po Ząbkach, więc przy okazji zabiorę Was na tę przejażdżkę razem ze sobą. Pan ładnie ustąpił pierwszeństwa przejazdów na rondzie oczywiście. W ogóle Ząbki słyną z takich ciekawych, jajowatych rond. Chyba jest to miasto, w którym jest najwięcej rond. A może nie. <clears throat> No przy okazji, jak już sobie jedziemy, to opowiem Wam, dlaczego w ogóle zdecydowałem się na zakup Poloneza, skąd mi przyszło to do głowy. No oczywiście z sentymentu. Nie miałem nigdy Poloneza. Moim pierwszym samochodem to było Volvo dwieście czterdzieści cztery, które kupiłem sobie w Stanach Zjednoczonych z osiemdziesiątego pierwszego roku. Drugim samochodem, a pierwszym w Polsce była Mazda sześć dwa sześć dwa zero diesel z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego. Więc zaczynałem od aut zachodnich.
O właśnie, jak my tu pojedziemy, pojedziemy sobie do ronda i skręcimy w lewo. Ehm, zaczynałem od aut zachodnich, no i tak naprawdę nigdy nie byłem właścicielem Poloneza. Natomiast mój tata miał aż trzy Polonezy. Pierwszego nie pamiętam, to musiało być bardzo wcześnie, to był jakiś pomarańczowy Borewicz. Natomiast pamiętam drugiego Poloneza, to był rok osiemdziesiąty dziewiąty. Był to Polonez Borewicz, który był przerobiony na akwarium, czyli zamiast tego tylniej, tej tylnej kratki wywietrznika miał już okienko, ale był Borewiczem. Tak to kiedyś było w tych latach osiemdziesiątych, że ponieważ auta zachodnie nie były dostępne, to kupowało się polskie i starano się je przerobić na nowsze niż są. Z dzisiejszej perspektywy może się to wydawać dziwne. Natomiast takie były czasy. Polonez był z siedemdziesiątego dziewiątego roku, więc miał dziesięć lat. No i bardzo fajnie go wspominam. Później, po wielu latach, mój tata, w zasadzie po kilku latach mój tata kupił zupełnie nowego Poloneza, przejściówkę. Nie wiem, czy to już chyba było Caro, z tego co pamiętam. Był bordowy, zresztą możecie zobaczyć sobie na zdjęciu. Tak wyglądał ten niski gość z tyłu, to ja. To był jakiś dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty pierwszy rok, już nie pamiętam dobrze. Natomiast ten, mimo że był to nowy egzemplarz, to bardzo intensywnie się psuł. Po kilku miesiącach tata chciał, w ramach reklamacji miał propozycję wymiany tego Poloneza na zupełnie nowy, już na pełne Caro. I tata, tata wymienił tego Poloneza na nowego Caro, ale ponieważ nie wierzył w jakość, to od razu nowego fabrycznie sprzedał e, bez użytkowania. Także de facto użytkował trzy Polonezy. No i trochę właśnie z sentymentu do tego, że taki samochód kiedyś był w naszej rodzinie, postanowiłem, że tym youngtimerem, który postanowię zakupić, to będzie właśnie Polonez Caro. W Ząbkach niestety remontuje się drogi w taki sposób, że trwa to miesiącami. Coś, co można byłoby zrobić w miesiąc, trwa pół roku. Tak to niestety jest. Gdzieś tu powinna być stacja kontroli pojazdów. Tu jest, o, już widzę, mrygają światełka.
Stacja kontroli pojazdów jest. Jest, jest, jest. Skręcamy. Dobra, postawimy sobie autko tutaj. No i pojechał na sprawdzenie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jestem szalenie ciekawy.
No to jest już ściągnij pokrywy, panu się trochę poci.
Okej. Tak, tak, widziałem.
Co jest to wygląda?
On miał tu robione progi. Tutaj jeden element jest chyba od mocowania błotnika, trochę przerdzewiały, z tego co widzę.
O. Tutaj tak jakby poszycie tego bocznego, no.
Tak, ciekawe, czy to jest element wymienny, czy...
Nie wiem, czy to, jak nie, to, to blacha to i tak sobie poradzi.
No tak.
Tu trochę przepuszczam minimalnie, bo jakieś takie czarne naloty są.
Okej.
Tu już jest trochę lekka korozja na tym przewodzie.
To jest hamulcowy, tak?
Tak, hamulcowy.
Czyli on by się kwalifikował do wymiany.
No można było, można byłoby powoli pomyśleć. Tu widać, ta tula jest zerwana. A tam przy śrubie widać, że jest porwana. A ta widać, że jest calutka ładna.
Okej.
Coś tam było wymieniane.
To działa ta regulacja?
Ta podniosłem, tu troszkę podniosłem, ale więcej się nie da.
Dobra, podsumujmy sobie badanie techniczne. Najważniejsze, że badanie techniczne jest pozytywne. <laughs> Więc tak, są różnice w hamulcach, ale w normie. Amortyzatory też spoko. Tutaj słuchajcie, tu jest dwadzieścia sześć procent, jedna strona, trzydzieści druga, więc tu by trzeba było pewnie przejrzeć.
Z ręcznym podobnie. Ale Polonez postanowił mi się tutaj znarowić trochę i po wyjeździe zaczął robić jakiś chocki klocki, nie chciał odpalić, więc po prostu ciekawa jazda. Przyjechał tu bez problemu, a teraz o proszę, obroty sobie falują. I nie mam pojęcia, co jest grane, o co mu chodzi. No ale takie życie widać z Polonezem. Zobaczymy, spróbujemy przejechać. Zobaczymy, czy to się uda w ogóle jechać, czy się unormuje. Jak nie, to trzeba będzie znowu rozpiąć komputer w takim razie. No dobra, obroty mu się już wzięły i unormowały. Eee, a to było ciekawe, bo <laughs> przeszedł całą ścieżkę diagnostyczną bezproblemowo, ale się okazało, <laughs> że nie chciał wyjechać z tej stacji diagnostycznej. To są dobre, dobre, dobre jaja. Eee, ale jedziemy, unormowały mu się te obroty, więc cyk, jedziemy. Słuchajcie, jeszcze dzisiaj zrobimy jedną rzecz z naszym Poldkiem. Gratuluję, Poldek. Eee, generalnie zdałeś egzamin. Eee, parę rzeczy tam jest do drobnych do zrobienia, ale generalnie e, hamulce w normie, mm, amortyzatory w normie, więc naprawdę spoko. Diagnosta powiedział, że e, stan auta jest naprawdę spoko. I jedziemy dalej. Ustawiliśmy światła jeszcze, więc, więc, więc luz. Pojedziemy na myjnię, umyjemy Poldka i wracamy do garażu i będziemy wtedy już kończyć nasz odcinek. A ja przypomnę, moi drodzy, jak Wam się podoba ten kanał, to obejrzyjcie pozostałe moje filmy.